Szanowni Państwo, doszedłem do wniosku, że jeszcze mogę dla Państwa coś zrobić. Dlatego też postanowiłem ubiegać się o mandat radnego do Rady Powiatu. Moje wykształcenie: jestem inżynierem ochrony środowiska oraz magistrem pedagogiki. Moje dotychczasowe dokonania: utworzyłem wiele komitetów społecznych i tak, do spraw telefonizacji, do spraw wodociągowania i kanalizy, do spraw utworzenia komisariatu policji, do spraw utworzenia apteki, do spraw przywrócenia poczty w Wagańcu, do spraw utworzenia sądu rejonowego w Aleksandrowie Kujawskim, do spraw popierania budowy tamy na Wiśle. Jestem pomysłodawcą i organizatorem festiwali waganieckich. Jestem pełnomocnikiem Młodzieżowej Orkiestry Dętej przy Zarządzie Gminnym OSP w Wagańcu. Jestem wiceprezesem Polskiego Związku Chórów i Orkiestr Dętych w Toruniu. Mógłbym jeszcze dalej wymieniać moje dokonania, ale to powinno wystarczyć, aby Państwo mieli szersze wyobrażenie o mojej osobie. To nie jest fikcja, to konkretne działania poparte czynem z mojej strony. Sam się zastanawiam, co kieruje moim postępowaniem w działaniu społecznym, bo przecież wszystko kosztuje, zabiera mi czas i po trosze zdrowia. Powiem tak, niezależnie czy Państwo popierają, czy ganią moje działania, to wyobraźcie sobie, moi kochani, te wszystkie działania społeczne sprawiają mi wielką satysfakcję, że jestem potrzebny, że komuś mogę pomóc. Zresztą te wszystkie dokonania robię dla Państwa, ale dość refleksji. Na pewno jesteście Państwo ciekawi, co zamierzam robić dla Waszych gmin, dla Państwa. A więc nic nie obiecuję, ale lubię zaskakiwać i tak będzie dalej, bo wilka nie wypędzi się z lasu. Szanowni Państwo, czytacie ulotki kandydatów na radnych i co w nich jest? Same obiecanki. Tylko zwróćcie uwagę, co do tej pory taki kandydat zrobił. Czy tylko chodzi mu o wasze głosy? Szanowni Państwo, dokonacie sami wyboru. Serdecznie zapraszam Państwa do licznego udziału w wyborach. Dziękuję za uwagę. Stanisław Murawski, kandydat do Rady Powiatu.